Siemano moi drodzy, z tej strony wasz ulubiony diabelski Jupiter po raz kolejny w wersji ekspresowej. W sumie to chyba powinienem zacząć nagrywać takie shorty, ale jakoś przyzwyczaiłem się do formatu 16:9. Myślę, że lepiej się to ogląda. W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać wam pewną dość efektywną metodę farmienia punktów doświadczenia. Tak więc nie przedłużając, ja jestem Dukat, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny materiał z Diablo Immortal. Na samym początku chciałbym zaznaczyć, że to nie ja wymyśliłem ten sposób, tylko trafiłem na niego przypadkowo, przeglądając YouTube'a. Pomysłodawcą tej metody jest youtuber Wohattori Hanzo, a ja tylko sprawdziłem ją na własną skórze i uznałem, że jest warta tego, żeby się ją z wami podzielić. Generalnie w Immortalu punkty doświadczenia wpadają praktycznie same przy okazji wykonywania różnych aktywności. No ale czasami potrzeba dogonić serwer albo wbić odpowiedni paragon niezbędny do odblokowania jakiegoś poziomu trudności, choćby tak jak teraz wszyscy cisną, żeby jak najszybciej wbić poziom 700 i w takich momentach ten sposób może okazać się przydatny. Ale przejdźmy może do konkretów. Cały proces ma miejsce podczas walki z Diablo. Zanim odpalę walkę z bossem, no to zobaczmy, jak obecnie wyglądają moje punkty doświadczenia. Jak widzicie, jestem powyżej poziomu mistrzowskiego serwera, no i w związku z tym otrzymuję mniej punktów doświadczenia. Obecnie mam 1 936 693 punkty oraz premię do punktów doświadczenia, a właściwie to poziom redukcji zdobywanych punktów doświadczenia na poziomie 60%. No i teraz lecimy walczyć z Diablo. No i zobaczcie. Cały trik polega na tym, że w momencie, kiedy Diablo przestaje nas atakować, otacza się taką sferą i pojawia się gromada tych małych mobów, to nie używamy Eldruina w momencie, kiedy on się naładuje, tylko cały czas walczymy z tymi małymi mobami. No i właśnie w ten sposób farmimy expa. Ja teraz przyspieszę nieco ten film, a wy obserwujcie, jak zmienia się mój pasek doświadczenia. Kiedy mamy już dość tej farmy, wystarczy, że po prostu opuścimy instancję, no albo w końcu użyjemy Eldruina i ukończymy to wyzwanie.
No i tak jak widzicie, po tej farmie, która w tym wypadku trwała niecałe 10 minut, mam 2 830 710 punktów doświadczenia, czyli w tym czasie zdobyłem prawie milion expa. Sposób jest całkiem przyjemny, bo tak naprawdę używając odpowiedniego buildu w sumie nawet nie trzeba ruszać się z miejsca, tylko wystarczy klikać wszystkie skille po kolei. A exp leci praktycznie sam. Jest to kolejny przykład takiego myślenia outside the box. Dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie, a tymczasem jeśli podobał Wam się dzisiejszy ekspresowy materiał, to tradycyjnie zachęcam do zostawienia łapy w górę, subskrypcji na kanale, a na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!